Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale.
Śpię w zbroi.
Ja jestem Piotrek, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o przysiędze zemsty.
Ja jestem Paker.
Przysięga zemsty to uroczyste poświęcenie się karaniu tych, co popełnili grzechy ciężkie. Jeżeli siły zła dokonują rzezi na okolicznych wsiach, jeżeli smok pali wieśniaków i ich dobytek, a właśnie jakiś tyran dochodzi do władzy, to wtedy właśnie jest moment, żeby złożyć przysięgę zemsty. Tacy paladyni zwykle nazywani są mścicielami bądź mrocznymi rycerzami, a ich własna nieskazitelność nie jest dla nich tak ważna jak wymierzanie sprawiedliwości.
I ponownie, jak w przypadku innych przysiąg, tutaj też mamy doktryny, które wskazują nam drogę naszego paladyna. Jest ich cztery i mówią one: zwalczaj większe zło, nie miej litości dla nikczemnych, cel uświęca środki i zadośćuczynienie. Razem z tą przysięgą dostajemy dziesięć zaklęć, które dochodzą do naszej listy na konkretnych poziomach. Niektóre z tych zaklęć to krok przez mgłę, znak łowcy czy unieruchomienie potwora.
Składając tą przysięgę, na poziomie trzecim dostajemy dostęp do dwóch aktów wiary. Pierwszym z nich jest odepchnięcie wroga. Polega to na tym, że podnosimy swój święty symbol, wypowiadamy słowa potępienia i wybieramy jedną istotę, którą widzimy w obrębie osiemnastu metrów od nas. Jeżeli ta istota nie jest odporna na strach, to wtedy musi sobie wykonać rzut obronny na mądrość. Jeżeli ten rzut się nie powiedzie, to prędkość tej istoty spada do zera do momentu, kiedy otrzyma obrażenia lub minie jedna minuta. Nie może wtedy korzystać z żadnych dodatkowych premii do tej prędkości. Jeżeli rzut się powiedzie, to jej prędkość spada o połowę na jedną minutę lub do momentu otrzymania obrażeń.
A drugim aktem wiary jest przysięga wrogości. Tutaj w ramach naszej akcji dodatkowej wybieramy jedną istotę, która znajduje się od nas do trzech metrów i którą widzimy. Od teraz mamy przewagę na testy ataku, aż do momentu, aż nie straci wszystkich punktów życia, będzie nieprzytomna lub minie minuta.
Na poziomie siódmym zostajemy nieugiętym mścicielem. Znaczy to tyle, że gdy trafimy jakąś istotę atakiem okazyjnym, to w ramach swojej reakcji możemy jeszcze dodatkowo przemieścić się o połowę swojej szybkości, a ruch ten nie powoduje ataków okazyjnych.
A poziom piętnasty to umiejętność Dusza Zemsty, która sprawia, że nasza przysięga wrogości staje się jeszcze bardziej potężna. Od teraz, kiedy istota, która ma na sobie naszą przysięgę, jest w naszym zasięgu i wykonuje atak, my możemy użyć naszej reakcji, aby zaatakować nią bronią wręcz.
Na poziomie dwudziestym zostajemy aniołem zemsty. Ta umiejętność polega na tym, że jesteśmy w stanie siebie na jedną godzinę przetransformować w anioła zemsty i zyskać następujące korzyści. Po pierwsze, wyrastają nam skrzydła i mamy prędkość lotu osiemnastu metrów. Po drugie, emitujemy aurę grozy do dziewięciu metrów. Każdy przeciwnik, który wejdzie w tą aurę grozy lub zacznie swoją turę walki w niej, musi sobie zrobić rzut obronny na mądrość. Jeżeli mu nie wejdzie, to jest przerażony na jedną minutę lub do momentu otrzymania obrażeń, a wszystkie ataki zadane yy, przeciw tej istocie będą wykonywane z ułatwieniem. Ponownie tej zdolności możemy użyć po zakończeniu długiego odpoczynku. Podsumowując ostatnią przysięgę z podstawowego podręcznika gracza do D and D, Przysięga Zemsty jest pierwszą przysięgą, która pozwala nam być neutralnym bądź złym paladynem, być mniejszym złem, używać tych samych metod e, lub niekiedy nawet gorszych, żeby zwięk- e, zwalczyć to większe zło i żeby ci niewinni mogli spać spokojnie, podczas gdy naszą duszę będą dręczyć demony. My widzimy tutaj, że ta podklasa skupia się głównie na przerażaniu swojego przeciwnika i ułatwianiu nam walki. Może zacznijmy od tego, mojej ulubionej na razie umiejętności, czyli Anioła Zemsty. Na, niestety poziom dwudziesty, ale wiadomo, to już jest taka umiejętność, gdzie dostajemy skrzydła, możemy latać przez godzinę. Okej, poziom dwudziesty moim zdaniem to jest trochę późno na to, ponieważ wydaje mi się, że są jakieś inne metody lepsze, szybsze, żeby móc latać wcześniej. Na przykład moglibyśmy sobie Asimara wziąć na, na ten przykład. Aura grozy, okej, są na to zaklęcia tak naprawdę. Dodatkowa aura gro- grozy, no dobra, może być, ale no nie jest to imponujące. Przechodząc do aktów wiary, bardzo mi się podoba przysięga wrogości, gdzie zyskujemy ułatwienia w testach ataku przeciwko jakiejś istocie. Jeżeli mamy walkę z bossem, to ta zdolność, ten akt wiary robi się bardzo pożyteczny, ponieważ po prostu obrażamy kogoś, nazywamy go swoim wrogiem i on wtedy bez żadnych rzutów po prostu jest naszym wrogiem i my mamy te ułatwienia.
No tak, no wydaje mi się, że ta podklasa jest taką porządną, nie jest moim zdaniem ani najlepsza, nie jest też najgorsza. Umiejętności, które tutaj mamy, w większości przypadków dadzą radę. Y, oczywiście trzeba pamiętać, że im dalej w las, im wyższe poziomy, tym y, zazwyczaj zdarzają się przeciwnicy, którzy po prostu mają odporność na bycie przerażonym i tutaj już część tych naszych zdolności nie do końca y, będzie współgrała. Co nie zmienia faktu, że od samego prawie początku naszej historii z tą postacią mamy nasz akt wiary, który sprawia, że mamy przewagę na ataki, co jest niesamowitym, powiem, buffem naszej postaci, bo zawsze te dwie kości mogą podczas walki dużo, dużo zamieszać. Ponadto później na kolejnych poziomach mamy możliwość przemieszczania się bez aktywacji <laughs> nawalenia nas przez wrogów po głowie, co też jest bardzo przydatne. Na piętnastym poziomie jeszcze fakt, że nie dość, że mamy przewagę na gościa, to jeszcze możemy go atakować jakby w jego turze, jeżeli kogoś atakuje. Jeżeli chodzi o walkę, to naprawdę jest fajnie. Jeżeli chodzi o odgrywanie postaci, wydaje mi się, że też jest ok.
Umiejętności nawet dają radę.
Dziękujemy Wam dzisiaj bardzo za uwagę. Jeżeli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, to polecam subskrypcję kanału. A tymczasem my się z Wami żegnamy. Do zobaczenia. Cześć.